Otwieram, otwieram możliwość zgłaszania, co Państwo byście chcieli, żebyśmy dla Państwa mogli zrobić, albo co Państwo z, z różnych naukowych, ale i też nie tylko naukowych. Jesteśmy otwarci na propozycje działań rozwojowych na w obszarze też przyszłych usług, które Państwo moglibyście zasugerować, tych CLARIN mógłby udostępnić. Od, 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 otwieram dyskusję jeszcze według planu dziesięć minut dla wszystkich wiernych, wytrwałych. Bardzo proszę. Zapraszam, zapraszam do, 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 do dyskusji. Jak nie jest nas niedużo, jakbyście Państwo chcieli wypowiedzieć, to, to, to mogę, mogę, możemy w każdej chwili przydzielić głos. O, już. A, to już ma, jest głos chyba przydziel, jest możliwość, tylko jest wyciszony. O, tak, proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Anna Zielińska, Instytut Slawistyki Polskiej Akademii Nauk.
Bardzo nam miło. Witam.
Chciałam podążyć, nadal pociągnąć wątek tych transkrypcji. Jakiego typu to są transkrypcje? Ja w tej chwili realizuję projekt o dwujęzyczności polsko-niemieckiej i właśnie transkrybujemy ręcznie bardzo dużą ilość nagrań osób, które mówią, to, to jest język mówiony, w którym znajduje się duża liczba cech dialektalnych, oprócz tego jeszcze dużo interferencji językowych.
Mhm.
Te dwa języki, polski i niemiecki, się przenikają w, w jednej wypowiedzi, na, w obrębie jednego tekstu. I chciałam się zapytać właśnie, czy, czy, czy CLARIN przewiduje, czy, czy możliwa jest praca w ogóle jakakolwiek na tego rodzaju y, transkrypcjach, nawet gdyby one były zrobione ręcznie?
Znaczy, to oczywiście w przypadku, te, w momencie, kiedy już mamy transkrypcję, czyli tekst, no to praktycznie wszystkie nasze narzędzia są możliwe do zastosowania.
Mhm.
Jeśli To jest jedno. Dwa, jeśli chodzi o wsparcie w dziedzinie transkrypcji. Po pierwsze mamy nasze otwarte rozwiązania i tutaj e, możemy skontaktować z, z, z polsko-japońską, z Danielem Korzinkiem.
Mhm.
Z, powinien, znaczy Daniel w miarę oczywiście dostęp, czasu chętnie zawsze pomaga, ale też jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że pracujemy nad korpusem mowy i myślę, że moglibyśmy też tutaj użyć naszych, naszej instalacji, nie, nie, naszej, nie jest naszą własnością oprogramowania, ale go możemy używać w obrębie projektu, więc myślę, że jest tutaj możliwość, żeby znaleźć spo, sposób użycia. Więc po pierwsze, do transkrypcji z mowy na tekst nasze oprogramowanie otwarte, klarinowe można zastosować i tutaj pomożemy.
Mhm.
Po drugie, gdybyście Państwo udostępnili nam nagrania, możemy spróbować je też transkrybować jeszcze w oprogramowaniem nieklarinowym i możliwe uzyskać lepszą jakość. Tutaj jest taka możliwość, jest, jest, możemy to zrobić.
Aha.
Realizując teraz projekt CLARIN P L B I S. Na, w momencie, kiedy, jeśli chodzi o zapis już po transkrypcji, czyli rozumiem w tym momencie zapis tekstowy, no to mamy zarówno narzędzia dla angielskiego, dla polskiego, jak i niemieckiego przy okazji.
Mhm.
Więc możemy.
Rozumiem. A no właśnie, a jeżeli, jeżeli informator mówi w ten sposób, że pół zdania ma po polsku, pół po niemiecku, czy właśnie, czy te narzędzia będą wtedy rozpoznawać i działać?
No, te, którymi dysponujemy, są ustawione na język polski i nawet bardzo. To jest ciekawy problem, czy istnieją narzędzia, tak jak mamy wykrywanie języka w tekście z żadnym problemem, to z dużą dokładnością działa. Czy tutaj niestety nie ma Daniela, nie ma, na, na pewno nie ma. O, Łukasz, może ty byś coś mógł nam pomóc w
Mhm.
Jeżeli, jeżeli takie, jeżeli takie mieszane, to pierwsze, co by mi przychodziło do głowy, to wielojęzyczne language modele, czyli te duże modele, które uczone są na wielu językach, czyli nawet chyba wspominany był wcześniej Laser i, e, i Labs.
sensie wiedzy. Ale, ale Łukasz, ale z tego co rozumiem, Łukasz, tu jeszcze chodzi o mowę, że ma po prostu czy w
Tak,
Mowa, tak.
trakcie.
tak, tak. Ja od tego, od tego chciałem zacząć, że e, jeśli z tekstem, czyli już z transkryptami mamy do czynienia, to pewnie tak. Jeśli z A S R-ami, to nie ma w tym momencie nic chyba. Jak end to, jeżeli nawet jak jest deep speech trenowany, on jest trenowany dla każdego języka oddzielnie. Ja nie widziałem jeszcze, znaczy inaczej też nie sprawdzałem, czy są trenowane dla wielu języków, ale obstawiam na razie, że, że są per język.
Tak jak Mozilla udostępniła ten duży zbiór z audio, to one są per język. Może jest opcja jakaś taka, że, że ktoś trenował dla wielu języków, ale dla polskiego i niemieckiego to taki trenowany na, na, dla, tylko dla, na, dla tych dwóch języków to pewnie nie ma nic. Trzeba byłoby specjalnie do, trenować od nowa tak naprawdę pewnie dla nich dwóch.
Mhm.
Pani Zofia Malisz w pytaniach pisze, że A S R od Google'a rozpoznaje zmianę kodu językowego. Pytanie, z jaką dokładnością. No to mniejsza, że to jest, że to jest system komercyjny, no mniejszy problem, że to jest system komercyjny, bo tutaj do transkrypcji to
Ale, ale Google też sobie nie poradzi z tym, jak to będzie wymieszane. On tylko powie, że się zmienił język i pewnie zaproponuje, nie wiem, in, inne narzędzia trzeba byłoby stosować do tego, w sensie, że, że no ja tak A S R-owo to nie za bardzo.
Mhm.
No. Te end-to-endowe A S R-y są, będą wrażliwe na to bardzo mocno, na czym będą trenowane. Także trzeba byłoby trenować dla dwóch języków, dla niemieckiego i polskiego naraz.
te narzędzia komer-, te narzędzia komercyjne, z którymi masz do czynienia, to myślisz, że nie mają szans poradzić sobie z takim.
Patrząc, jak realnie działa A W S, jak, w sensie od Amazona, od Google'a, od Microsoftu, to one per język działają. Nawet jak Google ma, tak, Google ma kilka modeli dla języka angielskiego specjalnie trenowanych na przykład na transkrypcjach z call center, inny jest trenowany na jakichś tam rozmowach, czyli on ma po prostu wewnątrz języka kustomizację, ale w, w, dla wielu języków raczej nie. Ale rzeczywiście w call center bardzo często są sytuacje takie, że jak Amerykanie na przykład mają swoje call center i się jakiś Jose zadzwoni i się domyśli do tego, że po drugiej stronie jest Jorge, to zaczną zamiast po angielsku rozmawiać po hiszpańsku na przykład albo portugalsku.
Mhm.
Ale wtedy po prostu A S R robi się czerwony i zaczyna głupieć, bo on cały czas myśli, że oni rozmawiają po angielsku. Żaden chyba dostawca nie, nie, nie próbuje nawet wykrywać tego, że się coś tam zmieniło. Po prostu są tak rzadkie sytuacje, że, że raczej, raczej się je pomija niż, niż adresuje w jakiś sposób.
No, pani Zofia, Pani Zofia sugeruje, że, że na Androidzie testowała szwedzko-angielską mieszankę.
No, tak. To
Znaczy nie wiem, no wydaje mi się, że, że, że można przetestować na, na telefonie, który używa rozpoznawania Google'a.
Tak.
Po prostu wydaje mi się, że każdy, to było testowane, nie, to było na iPhone'ie, przepraszam. Nie na
A.
Telefony też.
Android, nie na Androidzie testowałam, bo to nie ja testowałam, tylko mój szef. Na, na nowym iPhone'ie, to było wtedy nowy w roku dwa tysiące osiemnastym, zdaje się, siedzieliśmy przy kolacji i on mówił na zmianę po szwedzku i po angielsku do, e, e, komunikował się z tym systemem, który akurat wtedy wyposażył Apple tego nowego iPhone'a i było to, pamiętam, że byliśmy pod wrażeniem.
To ja dwie rzeczy bym do tego dopowiedział. Po, po pierwsze, komunikowanie się z telefonem to znaczy rzeczywiście transkrypcję. Ktoś opowiadał coś i patrzyło się, co on stranskrybuje, czy komunikaty głosowe, bo komunikaty głosowe są dużo prostsze niż taka transkrypcja.
Nie, nie, nie. Prze, no A S R, mowa na tekst.
To pewnie on zmieniał sobie język, on rozpoznawał jaki i, i zmieniał. Bo można też w telefonie ustawić sobie kilka, tak samo z klawiaturami jest, można sobie ustawić dwie, trzy klawiatury i w zależności od tego, co się zaczyna mówić, no to ten język akurat jest aplikowany. Ale, ale sytuacja taka, że napiszę pół zdania po angielsku, a pół po polsku, a nie wiem, a później jeszcze
Podsumowując,
Hmm.
coś po niemiecku, no to może być ciekawe. Zależy, jak segmentację po prostu zrobią. Ale fajnie, ciekawe do sprawdzenia, ciekawe do sprawdzenia to może być.
Ja już mogę powiedzieć, że, że nie ma co sprawdzać, bo ja czasem mówię w kilku językach i głupoty wyskakują, mimo że mam zapisane, że, że mówię w kilku językach, to zawsze muszę przełączyć, żeby było dobrze. Microsoft Office, przepraszam, trzysta sześćdziesiąt pięć Office, zapomniałem, jak ta nazwa teraz jest, to tam jest automatyczna zamiana tego, co się mówi, ale tam, ja nie sprawdzałem z polskim, ale z rosyjskim działa dobrze i niemieckim. A nie wiem, jak jest z polskim. Ale nie, nie ma przełączania kodu.
trochę odeszliśmy od głównego, tak, przepraszam, trochę odeszliśmy od głównego wątku pytania pani profesor. Tutaj myślę, że tak, to co dysponujemy w Clarinie, to mamy wysoką jakość dla języka polskiego i możemy tutaj wspomóc zarówno rozwiązaniami otwartymi, jak i również no, w ramach realizacji projektu w tym momencie rozwiązaniami komercyjnymi. Możemy zobaczyć, jak to wyjdzie. No tutaj podsumowując z dyskusji wynika, że można byłoby spróbować, na przykład no, iPhone chyba nie jest dostęp, bardziej udostępniony. No można potem, jak ktoś ma iPhone'a, no, potestować, zobaczyć i, i jeżeli by to rzeczywiście to by było pomocne, no to, no to trzeba popatrzeć, jak jest możliwość wykupienia jakiegoś dostępu i jaki byłby koszt tego. Więc jeśli po transkrypcji cały Clarin stoi otworem. Jeżeli mamy już teksty zapisane, to już bez znaczenia, czy to jest polski, niemiecki, czy jeszcze inny język, możemy wesprzeć projekt bardzo daleko.
Mhm. Aha, czyli rozumiem, że transkrypcję trzeba by zrobić ręcznie.
Nie, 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 no tutaj no spróbujmy, prosimy podesłać, musimy się później umówić, jakąś próbkę tekstów, no, przepuścimy przez jeden, drugi, zobaczymy.
I... Tak, tak. Mhm. No właśnie, bardzo dziękuję, bo myślę o następnym projekcie.
Mhm.
Też właśnie <laughs> na takich, zajmuję się takimi tekstami właśnie dosyć trudnymi do transkrybowania.
Ciekawe.
I <laughs> tak, jest to pewnego rodzaju wyzwanie. I zastanawiałam się właśnie nad użyciem narzędzi klarinowskich przy następnym projekcie, więc dziękuję bardzo za zaproszenie do współpracy z tymi moimi dziwnymi tekstami i na pewno się zgłoszę po prostu Pokażę, co, ja pokażę, jak, jak taki tekst wygląda.
Dobrze było się umówić, popatrzeć na spotkanie dotyczące tego projektu. Też z chęcią pomożemy na etapie już formułowania wniosku projektowego.
Tak, tak, to, to, to będzie niezbędne.
Hmm.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze, proszę Państwa, jeszcze, aha, no już jesteśmy chwilę po czasie, ale jakby było jeszcze jakiś głos, może to bardzo chętnie. Tak już powoli podsumowując, dziękuję bardzo wszystkim za obecność, dziękuję bardzo wszystkim, którzy występowali, a w szczególności naszym gościom. Podczas tych warsztatów, jak tych konferencji, jak Państwo zauważyliście, to poszliśmy trochę inną ścieżką. Chcieliśmy nie tyle opowiadać sami o sobie, co pokazać CLARIN z perspektywy wielu różnych zastosowań i chcieliśmy też właśnie pokazać zarówno projekty naukowe, projekty naukowe, ale zaangażowane społecznie, projekty o istotne, o dużej istotności społecznej, a także przykład już takich projektów komercyjnych, które, gdzie narzędzia tworzone w ramach projektu, ale także odnosz-, wykorzystujące rozwiązania clarinowe pokazują perspektywę dalszego, dalszego współpracy i rozwoju. No i zachęcam Państwa do, do komunikatu, do kontaktów z nami. Jesteśmy otwarci na wszelkie kontakty. I też myślę, że w ciągu wakacji chyba nie będziemy <laughs> specjalnie organizować, ale od września wracamy z aktywnością. Myślałem nawet, że byłoby może zwiększyć częstotliwość takich spotkań, to znaczy nie dwa pełne bite dni, ale kilka godzin bardziej tematycznie ukierunkowanych na konkretne, konkretne zagadnienia. Chyba zaproponujemy też takie, tego typu spotkania. Także dziękuję bardzo Państwu, było nam bardzo miło. Zawsze jest, jesteśmy bardzo jest radzi widzieć gości na, na, na naszych konferencjach. Dziękuję bardzo i życzę wszystkim miłych wakacji. <laughs>